Kalimari, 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 Kalimari. dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy. Który to już raz, który to już raz, który to już raz, który to już raz. Siedzę sobie sam, siedzę sobie sam, siedzę sobie sam, siedzę sobie sam, siedzę sobie sam. Nie sprawdzaj, nie sprawdzaj, nie sprawdzaj, sprawdzaj.
Albo dobrze to znasz, no. Który to już raz, który to już raz siedzę sobie sam. Tak dobrze to znasz, tak dobrze to znasz, jednak dalej grasz. Który to już raz, który to już raz siedzę sobie sam. Tak dobrze to znasz, tak dobrze to znasz, jednak dalej grasz. Który to już raz siedzę sobie sam. Tak wiele pytań mam i tak wiele odpowiedzi. Na wszystko przyjdzie czas, tak dobrze to znasz, jednak dalej grasz, mimo że to wiele nie zmieni. Miałeś plan, niby dalej masz chęć posiadania, nie wystarczy, ale mi wystarczy, za ciebie nie będę walczył. Przykro się patrzy na nieadekwatny teatrzyk lalek. Ciężko mi to słowami jakoś opisać. Nie potrzeba jasnowidza, by zobaczyć, kto te sznurki trzyma, wybacz. Więcej widzę od dziecka. Unikam społeczeństwa, nie straszna mi żadna klęska. W grę nie wchodzi ucieczka, który to już raz siedzę tutaj sam, analizuję plan, dalej w to gram, wykorzystuję dar, nie liczę już ran ani lat, tworzę swój skład, oceniam każdy wkład. Który to już raz siedzę tutaj sam, analizuję plan, dalej w to gram, wykorzystuję dar, nie liczę już ran ani lat, tworzę swój skład, oceniam każdy wkład. Powtórzę to jeszcze wiele razy. Tak dla zasady, weź się dzieciak do pracy, bo dłużej nie dam rady. Dosyć mam tych wibracji, każdemu pomogę, ale tobie już wystarczy. Który to już raz, który to już raz siedzę sobie sam. Tak dobrze to znasz, tak dobrze to znasz, jednak dalej grasz. Który to już raz, który to już raz siedzę sobie sam. Tak dobrze to znasz, tak dobrze to znasz, jednak dalej grasz. Więcej widzę od dziecka, czasem unikam społeczeństwa. Nie straszna mi żadna klęska, w grę nie wchodzi ucieczka, proszę przestań. Więcej widzę od dziecka, czasem unikam społeczeństwa. Nie straszna mi żadna klęska, w grę nie wchodzi ucieczka, proszę przestań. Który to już raz będziesz powtarzał to samo, nie chce mi się tego słuchać. W twoich oczach widzę słabość. Kolejne, kolejne kłamstwo. Kolejne? Kolejne kłamstwo. Obiecanki, cacanki. Który to już raz będziesz powtarzał to samo, nie chce mi się tego słuchać. W twoich oczach widzę słabość. Kolejne kłamstwo. Obiecanki, cacanki, wolisz iść na miasto. Na snapie koleżanki, uliczne bajlando, łeb wyprany przez portale. Ciężko nazwać to normalnym światem, gdy nastolatek chwali się, że je kanapkę o piętnastej. No bardzo fajnie, nowy Van Basten, mamy gwiazdę, dom i basen, za facjatę daj mu Boże. Wybrany przez portale, Ciężko nazwać to normalnym światem, gdy nastolatek chwali się, że je kanapkę o piętnastej, no bardzo fajnie. Łeb wyprany przez portale. Ciężko nazwać to normalnym światem, gdy nastolatek chwali się, że je kanapkę o piętnastej, no bardzo fajnie. Który to już raz, który to już raz, który to już raz, ja jeszcze jestem sam, no nie, nie, nie. To wszystko ciągle trwa, powiedz mi tylko, który to jest raz, no który to już raz, tak będziesz odkładał, no który to już raz, będziesz przesadzał, no który to już raz, będziesz wątpił, no który to już raz, no weź pomyśl, który to już raz, który to już raz.